Panie Januszu, chciałbym tylko, żeby się pan odniósł jeszcze do reakcji pana Güntera Grassa w stosunku do Izraela i tej całej afery z zagrożeniem atomowym.
Pan Grass, którego wiersz zresztą przetłumaczyłem, yy, tam wiersz, no, taka proza śpiewana, yy, nie powiedział niczego rewelacyjnego. No. Pan Grass powiedział tylko tyle, że Izrael również ma broń jądrową i tak samo jest poza wszelką kontrolą. Co więcej, wiadomo na pewno, że Izrael ją ma, a o Iranie w ogóle nawet nie wiadomo, że ją ma. I nie jest prawdą, że Izrael ma prawo rozwalać Iran tak sobie od, bo ma, bo ma taką fantazję. I tylko tyle napisał. I reakcja, reakcja Żydów, no nie wszystkich oczywiście Żydów, ale Izraela zwłaszcza, jest szokująca zupełnie. Minister spraw zagranicznych, pan Eliasz Yishai, zażądał od Królewskiej Akademii Szwedzkiej, żeby odebrała mu Nagrodę Nobla. Więc ja na przykład pamiętam, jak byłem, byłem, opowiadano mi, jak byłem w Stanford, w Uniwersytecie Stanford, że oni w pięćdziesiątym tam trzecim czy czwartym roku dostali, bo oni mają książki z całe, z całego świata, więc również dostali wielką encyklopedię sowiecką. No i jak obalono Berię, to przysłano im w kopercie takie dwadzieścia stron encyklopedii, kazano wyjąć tamte, tamte i zniszczyć tamte, a wkleić to miejsce <laughs> nową, lepszą encyklopedię. Więc, ale Związek Sowiecki protestował przeciwko przyznaniu nagrody Nobla Pasternakowi, ale po pierwsze nie protestował wstecz, tylko przedtem, czyli nie uznał, że prawo działa wstecz, no a po drugie nie protestował minister spraw wewnętrznych. Jeżeli protestuje minister spraw wewnętrznych, to z tego wynika, że Izrael uważa, że przyznawanie nagrody Nobla to jest wewnętrzna sprawa Izraela. Prawda? <laughs> Oczywiście ja, szczerze mówiąc, nigdy nie miałem specjalnych sympatii do pana Grassa, nie, nie, nie specjalnie lubiłem jego, jego książki, nawet trochę, trochę tak margoliłem, że mu przyznano tę nagrodę Nobla, jak, jak jest tylu, jak jest tylu, jak jest tylu innych, jak jest tylu innych, teraz nie mogę, kochanie, jak jest tylu innych ludzi, ale jak patrzę na następne nagrody Nobla, to przy następnych nagrodach Nobla to, to pani Jelinek jak daje, to Grass jest gigantem w ogóle. Przy tych następnych na, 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 nagrodzonych Noblem. Także. No ale wiecie Państwo, co, co odpowiedział, odpowiedział sekretarz generalny Akademii Szwedzkiej? Nie potykało się w ogóle w odpowiedzi, tylko na swoim blogu, nawet urlopu nie przerwał, na swoim blogu napisał, Że Akademia nie widzi najmniejszego powodu, żeby odbierać nagrody Nobla i nie widzi nawet powodu, żeby o tym dyskutować. A w ogóle nagroda przyznawana jest nie za poglądy polityczne, tylko za jakość prozy, a wartość blaszanego bębenka się nie zmieniła od tego, co dwadzieścia lat potem po-, powiedział, powiedział pan Grass, prawda? I, i pouczył, pouczył pana Iszaja, mm, gdzie jest jego miejsce. Ale w ogóle ta hucpa, z jaką się, z jaką się ludzie domagają nagle, żeby, żeby on naprawdę nie powiedział niczego złego. Przeciwnie, w lansadach, że on zawsze lubi Izrael, prawda, że ten, no tutaj... I takie, takie coś, no. Ja nie wiem. To jest, wystarczy, że ktoś się odrobinę, prawda, odchyli, że się rzuca na niego od razu tysiąc, tysiąc poprawnych politycznie, prawda, i ten. Pamiętam taką, taką ten scenę, to było w Stanach Zjednoczonych parę lat temu, gdzie dość popularna aktoreczka jest w telewizji. I, i ona y, tak mówiła, że, że mój wujo to ma taki duży nos jak Żydzi. I w tym momencie zobaczyła po twarzach, że coś nie w porządku i mówi, czyżbym sobie karierę zrujnowała? A wszyscy. Ale przecież ona nic nie powiedziała złego, na litość boską. No co, no.